Cześć, cześć, witajcie! Witajcie w... w kolejnym odcinku Knaka dwójki. Zaczynamy. Okej, ostatnio skończyliśmy na rozdziale do dwóch razy sztuka. Knak sobie biegnie i zaraz zaczynamy. No, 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 to tak. Okej. Okej, X. Ostatnim razem to robiliśmy, pamiętacie? Ale chyba jeszcze raz musimy robić. Kwadrat. Trójkąt. Oj, nie udało nam się. Ostatnim razem też tak było. Okej. X. Kwadrat. Trójkąt. R jeden. Nie, no to już przesada. Dobra, jeszcze raz. X. Kwadrat. Trójkąt. R jeden. R jeden. <laughs> Ej, ja słyszę. Teraz było X i kwadrat. Powalenie. Bum. Fajna animacja jest tego. Dobra. Jesteśmy do dwóch razy sztuka. Okej. Tu nic nie ma. Ile tu mamy skarbów? Dwa skarby. Ale nie widzę jeszcze tych skarbów. Okej, idziemy dalej. Mamy już pięć metrów, więc jesteśmy bardzo duzi. A możemy ich sobie przyciągnąć na przykład? Czy oni będą po prostu w nas rzucać? A, możemy ich ściągnąć. A, oszołomiło go. Spoko. Mamy jeszcze relikty. O ja, dobra. Hmm, co musimy zrobić, żeby się tam dostać? Hmm, hmm, hmm. Chodź tu. Mamy go.
Ha, on próbuje uciekać. Patrzcie na niego. On nie wie, co się dzieje. A, uciekł tam. Spoko. Ale on już nie żyje. Chodź tu. Jak my musimy iść dalej? Słuchajcie. Co my mamy zrobić? Spróbujmy na przykład tam się zmniejszyć. A, przecież tu mamy przejście. Ha, jaki jestem gapa. Dobra, idziemy dalej. Teraz powalenie, żeby wszystko im rozwalić. Nie będziemy im tego żałować. Okej. Wszystko y, rozwalmy tu. Y, razem z goblinami. Okej. Okay. Y, a jak się robiło y, te blokowanie i potem na końcu... Co się z tego robiło? Nie, nie, nie. Co ja robię? Zmieniamy się w dużego naka. Nie musimy się zmieniać. Dobra. O, udało się nam. A, ostatniej chwili. Okej. Już rozumiem. A możemy tam wejść do... O! Patrzcie. A, rozwaliliśmy to. Spoko, rozwalmy wszystko. Gobliny razem. Nie dajmy im żyć, bo to są złe stwory. Okej. Rozejrzyjmy się, czy tu nic nie ma. Ale chyba nie. Więc idźmy dalej. Mamy relikty oczywiście. I mamy jeszcze coś tutaj. A, spoko. Czyli możemy się tu zwiększyć. O, mamy dużo. Ha. Nie. Chodź. Ha.
Dobra, pa. Niech on tam tam zostanie w tym. Czemu nie? Hej. Armaty nas nie interesują, niech on zostanie. Albo i my przejdziemy dalej. Czy tu nic nie ma? Wiecie, tam coś jest. Więc spróbujemy się tam również dostać. Dobra, tu nic nie ma. Idźmy sobie tutaj. Co to nam da? Możemy iść na górę? Tak. Możemy. Ale możemy też y, iść tutaj, a... I myślałem, że tu jest y, przejście ze skrzyneczką, ale tu nie było przejścia. Tylko punkty doświadczenia. Okej. Spróbujmy teraz go załatwić. Teraz skrzynki. Okej. Idziemy dalej. Okej. Teraz mamy parkura. Hop. Całego skaczemy. Mamy jeszcze więcej reliktów. Mamy sześć metrów. Jak dużo, widzicie, ile tam goblinów mamy dużych, ale one już nam nie sprawiają kłopotu, gdy jesteśmy więksi od nich. My mamy blok. No, nic mi nie zrobicie. Zróbmy tak, powalenie i możemy iść dalej, ale czy możemy iść gdzie indziej? Nie. Musimy iść tutaj dalej. Zwiększmy się. Załatwmy ich wszystkich. No. Weszedł w nas, no i po nim. No znowu myślałem, że to jest ukryte przejście. Dobra. E, teraz e, pójdźmy tu. Dalej. I załatwmy gobliny. E, tym mocnym ciosem. Okej, tu jeszcze są. Możemy ich zdjąć? Hmm. O, możemy. Zdejmijmy jeszcze tego drugiego.
Hmm. To drugiego bym też chciał zdjąć. Dobra, go załatwmy. Go przyciągnijmy i też załatwmy. O, ściągnęliśmy go. Jeszcze jeden mały. A, nie dam rady. No to może tam do nich sobie wejdziemy zaraz. Ale jeszcze się rozejrzmy, czy tu nie ma skarbu. Nie ma tu skarbu. Więc idźmy tutaj. Do tego goblina. Czy tu coś jest? Nie ma żadnego skarbu. Możemy tak iść? Małemu tu? Zobaczmy. Nie. Więc idźmy normalnie. Jesteśmy już coraz więksi. Mamy sześć metrów. Prawie siedem. Mamy siedem metrów? Nie, nie mamy siedem metrów. Okej. Spróbujmy go zdjąć. O! <laughs> Ucieka, bo go otknął nad pazurami. O, spadł. <laughs> Wchodzimy sobie i on spada. Dobra, załatwię tego dużego z minigunem. I jeszcze małych. Z takim pistolecikiem neonowym. Czy tu jest jakiś skarb? Nie ma, więc musimy otworzyć bramę.
Ten gość
Przytrzymujemy kwadrat.
na pewno mnie popamięta.
No na pewno. Ciekawe co będzie, yy, czy Knack mu coś zrobi. Myślę, że mu coś zrobi Knack. Tam są małe gobliny, które spadną i od razu umierają. Dobra, idźmy dalej. Czy tu nie ma żadnej przejścia? Nie ma. Okej. Coś jest? Nie. Więc idźmy dalej. O, to odpada. Ale jak to działa? Nie wiem. Więc idźmy dalej. Muszę się zmniejszyć. I iść po tych małych belkach. Możemy się również zwiększyć. Teraz się zmniejszyć od razu. Tu chyba też nic nie ma, żadnego skarbu. Więc idźmy dalej. Okej. Zwiększmy się. Hop. Idziemy po schodach.
Idziemy dalej. Możemy jako mały nak tam pójść? Nie. Więc idźmy jako duży dalej. Okej.
Hmm. Wyciągamy już większe spluwy.
Dobra, mamy roboty zamiast goblinów teraz. No, ale one nam nie stawają też kłopoty. Więc yy, załatwmy ich. Okej. Dobra, yy, teraz tego robota załatwiamy. Dużego. Poczekajmy, aż yy, o, ten naprądowany się odprąduje. Okej, odprądował się. To teraz go zabijmy. Idźmy dalej. Sprawdźmy jeszcze, czy nie ma tu żadnego jakiegoś skarbu ukrytego. Mm, nie ma. Więc idźmy dalej. Załatwmy roboty. Dużego, małego. Mamy już siedem metrów. Super. Idźmy dalej. <laughs> Może sobie przejść, one spadną i zginą. Dobra, wszystkich załatwiamy teraz. Możemy teraz sobie wchodzić w gobliny, a one umierają od razu. Teraz powalenie. Uuu. Wszystkich załatwiamy, ich tu tyle jest. Ich jest bardzo dużo, ale trzeba wszystkie roboty załatwić i gobliny również. Więc sprawdźmy jeszcze, czy to jest tajemne przejście. Nie. Więc jeszcze zanim tam pójdziemy, to zobaczmy, czy tu coś jest. Okej, okay, yy, zbierzmy relikty. Czy koło reliktów jest jakiś skarb? Nie. Więc idźmy po skrzyni. A czy można po skrzyni iść? Nie. Więc musimy iść dalej. Aj, już nie musimy skrzyni rozwalać. Więc idziemy dalej. Teraz po schodkach. Chodź tu. Ej. Ha, mamy. Wszystkich załatwiamy.
Okej, wszystkich załatwiliśmy. A, jeszcze jeden nam został fioletowy. Więc też go załatwimy. Idziemy dalej. Czy tu za tą skrzynią coś jest? Nie. Nigdzie nic nie ma na tym odcinku. Może nam się po prostu nie udaje. Nie wiem. Więc idźmy dalej po schodkach. Na górę. Pa. A, tam chyba się trzeba zmniejszyć, tak? Czy nie? Chyba się trzeba zmniejszyć tam. A nie. Tam się trzeba zmniejszyć. Mm. O co w tym chodzi, słuchajcie? O, udało się. Dobra, idziemy dalej.
Czy siły są gotowe na przyjęcie tego stworzenia?
Zgromadzeni jak chciałeś. O najwyższy.
Widzisz, nie tak trudno to powiedzieć.
Nie mogę uwierzyć, że Rada mianowała cię na wodza. To ja miałem być następny. Nie jesteś wyższym goblinem, Gandahar. To jest szaleństwo!
Jak ci się zdaje, kto dał ci broń? Mundur, który masz.
To moi przodkowie zbudowali tę maszynę, a nie twoi!
Ha! Ukrywałeś się w cieniu przez dwa stulecia. To dzięki mnie wyższe gobliny mogą zemścić się na ludziach. Dzięki mnie. Gotowość! Zaraz tu będzie!
Ognia!
Dobra. Zmieńmy się w... A, już yy, rozdział się skończył, więc pa pa! Dobra, a może sobie przejdźmy jeszcze jeden. Więc zmieńmy się w małego naka i idźmy dalej. Musimy się zwiększyć i ich załatwić. Tam nie było żadnych skarbów. No pewnie były, ale nie zauważyłem. Dobra, załatwmy wszystkich. Roboty. Okej. Okej. Jeszcze jeden nam został. Okej. Już wszystkich wybiliśmy. Odzyskajmy relikty. Zmieńmy się w małego naka. Żeby sobie przejść tu. Hmm. Okej. Mamy tu coś. Okej. Oni chcą nas dopaść. Odwrócił się. Idziemy, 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 idziemy. Okej. Poczekajmy sobie. Spojrzmy.
Dobra. O nie, nie, nie. Dobra. O nie, nie, uciekajmy. Idźmy tu. Oj. On nas może zobaczyć. O nie, nie, nie. Dobra, ukryjmy się tu. Bo tu patrzeć nie będą. Okej. My teraz tutaj. Trzeba się chować, żeby nas nie zauważył goblin. Dobra, szybko, szybko, szybko. Mamy to. Aj, nie udało nam się. Dobra, jeszcze raz spróbujmy. Od początku! Od początku musimy spróbować. Dobra, teraz na maksa lećmy do przodu. Okej. Okej. Dobra, jesteśmy. Udało nam się tym razem. Otwórzmy skrzynię. Okej, idziemy dalej. Idźmy dalej. Zwiększmy się. Idziemy dalej. O, mamy czołgi.
Możemy nim sobie pojeździć? Tak zniszczyć go i sobie pojeździć? Chyba nie. Nie, nie możemy. Szkoda. Weźmy sobie ten. Załatwmy tego czołga. Podnieśmy sobie i trafmy goblina na przykład. Idźmy dalej. Okej, yy, załatwmy jeszcze tego goblina. I wszystkich goblinów załatwmy. Zbierzmy relikty. Mamy już osiem metrów. To jest naprawdę bardzo dużo. Okej, ile to mamy skarbów? Dwa. Jednego już mamy. Z tamtej misji. Wyskoczmy i się zwiększmy. Okej, musimy z dwóch stron otworzyć bramę. Najpierw z jednej, potem jeszcze z drugiej. A, a w drugiej nie trzeba. To są po prostu kryształki. Punkty doświadczenia. Okej. Okay. Zakupmy sobie nową umiejętność. Będziemy mieli już nową ścieżkę, więc szybsze odnowienie bloku i tak nam jest niepotrzebne. Więc, ale odblokujemy nową ścieżkę. Mamy teraz ścieżkę zręczności. Okej. Zobaczmy, co tu można kupić. Za dwa tu jest prędkość, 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 prędkość. Tu jest yy, przeważnie na prędkość, więc otwórzmy sobie wtedy bramę i idźmy dalej. Dobra, idziemy dalej. Zniszczmy sobie wszystko, co jest dookoła nas, żeby nie pominąć za bardzo skarbu.
Okej, spróbujmy się tam dostać. Mm, ale mam pomysł, jak tam się dostaniemy. Nie damy rady tak się dostać po prostu. Tylko musimy się najpierw y, przesunąć. Okej. Mm, idziemy dalej. Przesuńmy sobie ten blok. Taki parterowy blok. Taki dziwny, parterowy. Dobra, zmieńmy się w małego naka. Idźmy dalej. Zwiększmy się. Idźmy dalej. Aha. Okej. Mamy gobliny, załatwimy wszystko. Okej. Jeden. I wrzucimy drugiego czołga. Mamy kolejne relikty, mamy dziewięć metrów. Naprawdę jesteśmy już wielcy. Idźmy sobie dalej. Przesuńmy blok parterowy. Okej. Zmieńmy się w małego naka i idźmy dalej. Zmieńmy się w dużego naka i też idźmy dalej. No, wszystkich rozwalamy. Okej, mamy dziesięć metrów mamy.
Jedna chwileczka.
Dobra, teraz musimy się bronić. On też będzie w nas rzucał. Przywódca. Zniszczmy sobie czołg. Mamy dziesięć metrów, teraz osiem, ale jak się naładuje, to patrzcie, mamy dziesięć metrów. Idziemy dalej. Pewnie zawalczymy sobie z bossem, albo będzie kolejny rozdział. Zobaczymy.
Okej. Idziemy dalej. Rozwalmy sobie wszystkie stragany. Idźmy dalej. Okej. A nawet nie możemy mocnego ciosu. Jeden cios i wystarczy, że ich sobie załatwimy. Gdzie teraz trzeba pójść? A tu... Kwadrat.
Kimkolwiek jest,
Utrzymujemy kwadrat.
dam mu popalić.
Tak jest, Knack, nie przestawaj. Okej, idziemy dalej.
Sam chcę go wykończyć, o najwyższy.
Jeszcze chwila, Rotari. Przełącz mnie. Witaj, Knack.
Gandahar.
We własnej osobie.
Myślałem, że się ciebie dawno pozbyłem.
Myślenie nie jest twoją mocną stroną, Knack. Przygotuj się na swój koniec. Ostatnim, co w życiu usłyszysz, będzie mój głos!
A nie! Właśnie, że mój! Zaraz nastąpi twój koniec.
Okej. Musimy pokonać bossa. Musimy iść ciągle do przodu i się nie dać mu pokonać.
Słabeł!
Nie, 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 uciekamy. Dobra, y, jutro będziemy walczyć z bossem, więc pa pa!